Więc tak mniej więcej powinny wyglądać te kulki mocy. A chodź ci pokażę teraz kolejne kulki, jak się zrobi, ok? Patrzcie, wyciągamy z lodówki. Wkładamy do naszego pudełeczka. Wydaje mi się, że tak do tygodnia one będą sztosem. Nie ma tu nic innego, co by mogło się zepsuć tak naprawdę. Jak rozkładałem to na czynniki pierwsze. Do końca one jeszcze nie stężały, ale ja już posmakuję, czy są dobre. Mmm. Pycha. Siemanko, witam Cię serdecznie na moim kanale. Wiem, co myślisz, bo ja też to myślę, że tu jest w końcu odcinek. To jest normalnie niewiarygodne. Ja sama nie wiem, co się dzieje. Na wstępie chcę Cię przeprosić, że tak długo go nie było, bo w sumie tak sobie myślałam, że nie mam czasu, że jestem zabiegana i tak dalej, ale doszłam do wniosku, że przecież ja nie, nie muszę robić długich odcinków i będą wtedy krótkie odcinki. Mam zamiar na ten kanał wrzucać takie mega krótkie odcinki z przepisów albo jeżeli będzie coś ciekawego w moim życiu, czy coś, to też wrzucę, jeżeli chcecie oczywiście. A jeżeli nie chcecie, to, to pewnie i tak wrzucę, jeżeli to będzie coś ciekawe według mnie. Nieważne. Z racji, że to jest mój kanał i jakby ty byś albo ty byś przyszła, albo ty byś przyszedł do mnie do domu, to pierwsze, co bym zaproponowała ci, herbatę i coś do jedzenia. Więc witam cię na moim kanale. Jak chcesz, to sobie zrób herbatę, bo jakoś nie mogę ci jej teraz zrobić sama, ale witam cię jedzeniem. To będzie pierwszy odcinek z jedzenia. Ok? Dzięki, że pozwalasz. Rozumiem, że akceptujesz to, więc jeżeli tak, to dzisiaj będą serwowane. Pokażę Ci, jak zrobić kulki mocy. Ostatnio nie wiem, czy wiesz, ale na moim Instagramie, tutaj on jest, tam wrzuciłam takie kulki mocy w czekoladzie w wiewiórkach kokosowych i było dużo zapytań. Co to jest ten przepis? A teraz, że było duże zainteresowanie, to mówię sobie, kurde, czemu nie? No to, no to jak chcą, to dam. I dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić dwa rodzaje kulek. Ogólnie możecie zrobić je na tysiąc pięćset dziewięćset różnych sposobów. Nie wzorujcie się tym, co ja mam jeden do jeden. Możecie wrzucić to, co wy lubicie, albo odjąć to, czego nie lubicie i tak wam wyjdą, i tak wam wyjdą, ok? No dobra, więc szok, że tu jest odcinek. Więc tak jak widzisz, zebrałam tutaj najważniejsze produkty, które będą w tym przepisie, aczkolwiek tak jak powiedziałam, jeżeli coś lubisz albo czegoś nie lubisz, po prostu to odejmij albo dodaj. Oczywiście mówię tutaj o suchych składnikach, a nie mokrych, bo mokre mogą nam to wszystko rozwalić. Ale podstawowym produktem, który będziemy tutaj używać, będzie pasta daktylowa. Ja też często prędzej używałam daktyli, ale trochę mnie denerwowało to ówczesne moczenie w wodzie, do, dokładnie się one nie odsączyły, później miały za dużo wody i przez to przepis nie był taki, jaki chciałam. No i teraz trochę się scwaniłam, poznałam produkt daktyle w, jako taka pasta, że tak powiem. Wpiszcie sobie w Google pasta daktylowa, daktylowa, sto procent oczywiście bez żadnych dodatków i wyjdzie Wam coś takiego i polecam kupić. Nie używamy wtedy blendera, tak naprawdę możemy wszystko zmieszać widelcem, więc mam nadzieję, że tego blendera dzisiaj nie użyjemy, ok? Mam tutaj też miód, wzięłam tutaj płatki migdałowe, wzięłam napój w proszku kokosowy, ale on jest, nie jest potrzebny, ja po prostu lubię aromat kokosowy. Wzięłam też wiórki kokosowe, one będą potrzebne, mąkę migdałowa, biokakao, musli. Tylko teraz chcę zaznaczyć, że ja robię z musli, dlatego, bo jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Nie sugerujcie się tym musli, tylko po prostu weźcie mm, płatki owsiane i wtedy są najlepsze, ok? To są płatki owsiane, przyjmijmy. I taka fajna Taki fajny produkt, to są kulki ryżowe. Nie musicie używać tych kulek, to jest taki dodatek, bo one są trochę napompowane i wtedy fajnie się je chrupie. Ja dodaję do kulek w mocy, ale nie tylko, bo możemy dodać też do batonów. Jeżeli chcesz przepis na batony takie zdrowe, odżywcze, to daj mi znać tutaj poniżej, napisz jakiś fajny komentarz, że zrób batony, albo umówmy się na hasło baton. Ja będę wtedy wiedziała i przeczytam sobie dziesięć komentarzy z napisem baton. To mnie zmotywuje, żeby nagrać następny odcinek z batonami, okej? Rozumiesz? Tak czy nie? Okej. Pewnie tu nie są wszystkie składniki, których szukałam. Oczywiście jeszcze wzięłam miód, bo ja bardzo lubię miód. Jeżeli nie lubisz, to możesz dodać inny słodzik. Na pewno o czymś zapomniałam, więc w międzyczasie wyjdzie co jeszcze, okej? Dzięki. Biorę migdałowe płatki. czterdzieści gramów. Następnie wiórki kokosowe. dwadzieścia gramów wiórków kokosowych, pięć gramów kakao. I ja najpierw dodaję suche produkty po to, żeby łatwiej mi się zmieszały, a później dodaję mokre składniki i yy, wiecie o co chodzi, wtedy jest łatwiej. dziesięć gramów miodu, trzydzieści gramów mąki migdałowej. To nie jest taki przepis na pewno niskotłuszczowy i niskokaloryczny, ale jeżeli chcesz, aby na tym kanale były takie właśnie przepisy, to daj po prostu znać, to ja to zrobię, bo to jest mega easy for me, mega easy. Okay. Bierzemy teraz tej pasty daktylowej. Biorę tutaj około stu pięćdziesięciu gramów daktyli, ok? To jest przepis, aby zajadać te kulki na jaki przez dłuższy czas. Możesz je wziąć do szkoły, do pracy, wkładasz w pojemniki, masz, a nie naraz, bo to nie jest posiłek jednorazowy, to jest po prostu taka przekąska, rozumiesz? Przekąska. Ale jak chcesz naraz, to też dobrze wchodzą, dobrze. Jesteś na masie, to słuchaj, serio. Więc tak jak widzicie, konsystencja jest taka. Okej, sto trzydzieści, czyli wyszło daktyli sto czterdzieści? sto trzydzieści? Nie wiem, oblicz i napisz w komentarzu. I tego właśnie tu nie ma, masło orzechowe. Look! I'm your father. <laughs> Żartuję. Masło orzechowe. Oczywiście czystą łyżką, czystą łyżką, higienicznie wszystko. No tak z trzydzieści gramów. Ja tak czuję, że tak będzie ok, ok? Ja teraz to wszystko mieszam, mam nadzieję, że mi się uda. Daliśmy do mikrofali dziesięć sekund, za pierwszym razem, żeby sprawdzić, jak tam, czy to ma sens. Później daliśmy na trzydzieści sekund i spójrzcie, połączyły się składniki, w miarę jest ok. Czyli ciepłe daktyle są spoko, masło orzechowe ciepłe jest spoko. Więc wszystko się połączyło ze sobą. Ja dodaję jeszcze teraz te musli. Oczywiście, tak jak mówiłam, wy spróbujcie z płatkami owsianymi. Te musli dość ciekawie wyglądają. Z trzydzieści gramów. I teraz mieszam. Jeżeli tutaj Wam coś lata w środku i nie czujecie, że ono jest polepione, to się nie przejmujcie, bo w momencie, gdy będziecie le- lepić rękoma, to wtedy sobie po prostu to tak ugnieciecie, że tak powiem, ok? Dzięki, że tu jesteś, zostaw łapkę w górę. Czy ci podoba Ci się ten przepis, czy nie? No to mi się podoba ten przepis? Tak? Alright. Jak macie zamiar kogoś częstować, to załóżcie rękawiczki. Pamiętajcie też, aby zwilżyć dłonie, muszą być mokre. Dobra, i robimy teraz kuleczkę. To od Was zależy tak naprawdę, jakiej chcecie, aby były wielkości. Mi wystarczy taka. Ja lubię takie trochę większe, niżeli mniejsze. I teraz bierzemy taką kulkę, tak jak powiedziałam, trochę zbliżamy dłonie. One muszą być zwilżone. I lecimy teraz w, z wiórkami. I wyszła taka kuleczka. Jak już będziecie czuli, że nie łączą się ze sobą składniki tak bardzo, ponownie moczymy ręce I lecimy dalej. Więc tak mniej więcej powinny wyglądać te kulki mocy. Jeżeli nie chcecie dodawać płatków owsianych, to nic się też nie stanie, jeżeli ich po prostu nie dodacie. Dajemy minimum na godzinę, teraz do lodówki. A chodź Ci pokażę teraz kolejne kulki, jak się zrobi, ok? Wydaje mi się, że też takie kulki mocy będą fajne po treningu, powiedzmy. Albo przed treningiem, albo na śniadanie, albo do kawy, albo na wieczór, jak Ci się nie chce po prostu nic robić, to sobie sięgasz po taką kulkę i ona ma dużo energii. Mówisz, siemano, ja dzisiaj nie gotuję, biorę sobie kulkę mocy. Biorę sto gramów jaśmini, dziewięćdziesiąt gramów masła orzechowego. Wiecie, to jest w takich rzeczach, które robimy sami fajne, że my po prostu wiemy, co tam jest. To jest mega ważne. Znaczy, jak dbasz o zdrowie, bo ja wiem, że niektórzy nie patrzą na to, a dużo kalorii, wolę sobie zjeść wafelka, który jest, ma mniej kaloryczność. Okej, tylko że on jest tak przetworzony, żeby on miał datę ważności dwa lata, że szok, więc fajnie jakbyśmy korzystali z takich alternatyw mniej przetworzonych, naturalnych, okej? Zrozumiałeś mnie czy nie? Ale jak nie chcesz, to nie korzystaj, nie? I'm not your mother. Wrzucamy do mikrofali na trzydzieści sekund i później będziemy to ciapać, ok? Wystarczyło dodać, dać do mikrofali i faktycznie te składniki stały się takie bardziej miękkie. Jeszcze pomęczę się dziesięć sekund. Nie ukrywam też, że w momencie, kiedy będziemy sami to rękoma robili, połączymy jeszcze lepiej te składniki, ok? Dodaję odrobinę, pięć gramów na całość, żeby lepiej się złączyło. Teraz dodaję tych kulek na oko. Jak nie macie kulek, to możecie dodać na przykład płatki kukurydziane. Jak nie macie płatków, to możecie dodać płatki owsiane. Tylko nie jaglane, bo są gorzkie. No i dziesięć gramów. Więc teraz bierzemy rękawiczki, łączymy składniki, lepimy kulki i co? I Wam pokażę, bo jeszcze będziemy oblewać to czekoladą. Czekoladą! Więc zamoczyłam ręce, mieszam składniki. Wszystko jest jeszcze ciepłe, ponieważ było w mikrofalówce. Mam wrażenie, że te kulki będą lepsze niż poprzednie. Możecie dodać też kakao. Te kulki zrobimy trochę mniejsze. Gdzieś takie. Widzimy się na laniu czekolady. Czekolady. Rozpuściłam trzy czwarte czekolady. Ja użyłam czekolady trzydzieści procent mniej kalorii. Potrzebowalibyśmy do tego jeszcze takie, to jest taka mała konstrukcja. Używam też silikonowej formy, bo gdy ta czekolada ścieknie na dół, to w łatwy sposób ją usuniemy, wiecie o co chodzi. Dlatego kupujcie silikonowe formy. Bierzemy kulkę, moczymy kulkę. Cześć kuleczko, mi się dobrze. I robimy tak z kolejnymi. Czaicie? Mam nadzieję, że to czaicie. Wiecie, naprawdę są smaczne, kiedy one są chłodne, serio, są pyszne. Najlepiej też mieć czekoladę bez żadnych dodatków. No ale jak macie z dodatkami, to też się nic nie stanie. Patrzcie, wyciągamy z lodówki. Wkładamy do naszego pudełeczka. Wydaje mi się, że w taki sposób warto przechowywać je w lodówce, aby po prostu nie przeszły czymś z niej. Tak jak powiedziałam, moim zdaniem warto przechowywać je w taki sposób w lodówce, zamknąć je szczelnie i zajadać. Wydaje mi się, że tak do tygodnia one będą sztosem. Nie ma tu nic innego, co by mogło się zepsuć tak naprawdę, jak rozkładałem to na czynniki pierwsze. Do końca one jeszcze nie stężały, ale ja już posmakuję, czy są dobre.
Mm. Pycha. Jeśli lubicie słodkie i chcecie wiedzieć, co jecie, to mi się wydaje, że taki przepis będzie mega super. Fajnie też by się prezentował, wiesz gdzie? Na przykład na urodzinach, jako taka przekąska. No dobra, więc z mojej strony to już wszystko. Daj mi znać, proszę, jak Ci się podobał przepis i czy zrobiłeś albo zrobiłaś. Też możesz napisać, czego oczekujesz w kolejnym odcinku. Jeżeli mają być to dietetyczne przepisy z niską zawartością tłuszczu, to napisz taki komentarz pod spodem. A jeżeli byś chciał, żeby były na przykład słodkie pyszności bez cukru z małą ilością węglowodanów, to też to wydaje mi się, że jesteśmy w stanie zrobić. Daj znać, czego oczekujesz. Teraz muszę kończyć, bo idę na rower. Daj znać, czy Ci się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Patrz, rzucę w obiektyw. Yeah!